Tak se zalej, żeby ci starczyło do tego, nie? Chyba że bo sobie w Polsce dolejesz potem, zobacz ile tu kosztuje paliwo, jeden dziewięć.
Ile zrobimy kilometrów dzisiaj?
Prawie dwa, prawie dwa euro litr.
Ile, ale ile kilometrów dzisiaj zrobimy?
dwieście.
No.
No to już pełen kibel zalałeś, to daj.
Tutaj, tutaj.
No. No fajny jest, no.
Co?
Można. Fajny jest.
Tylko przebieg nie ten.
No. Znaczy wiesz, dla ciebie i dla mnie to ten przebieg nic nie znaczy, a dla kupca wiem, że
Nie, no już powoli trzeba myśleć o tym filmie. Dla mnie to jest taki Passat T D I w kombi, nie? Taki do roboty.
jeden dziewięć na gnoju. <laughs>
No nie jest ładny. No jest ładny. Ja wiem, że ma o dwa te cylindry za mało dla ciebie.
No. Cycki, nie? Czekaj, bo mi telefon dzwoni. Eee, ten kolor tej kanapy nie pasuje.
A mi pasuje właśnie.
A skąd będziesz jechał?
Poznania.
Z Poznania. No to ja jeszcze tam wrzucam informację, że... E, wrzucam informację taką dla... Uważaj, leci! Przepraszam, bo tu koledze się stopka złożyła w motocyklu. E, rozłóż stopkę, wiesz, bo moment, to zaraz będzie, <laughs> zaraz dokończę, przepraszam cię bardzo. O, o. Kolega chciał koledze pomóc przestawić mu motocykl i, <laughs> i cudem K tysiąc trzysta nie leżało na ziemi. E, dobra, e, czyli wracając do tematu, ja będę wrzucał informację o takiej zbiórce dla poznaniaków. Krzysiu, zabrałem cię tak, żebyś tak już się przyzwyczajał, nie?
Nie, dziękuję bardzo. Trochę przedwcześnie, ale
Tak. <laughs> Znaczy ja nie mówię, że ty masz teraz, tylko to masz, wiesz, żebyś się za, za, oznajmił, znaczy żebyś się zapoznał z warunkami, jakie można mieć, noclegowymi.
wrócę do domu.
Z opinią zdaję sobie sprawę z tego, że jak z tobą podróżuję, to mnie mniej dupa boli.
<laughs> Czemu?
Bo częściej staję.
Nie.
No, ja niestety jak...
A widzisz, to powiedz to temu, to powiedz to temu, co tam na murku stoi.
No, jak...
Że on by się chciał co pięć minut zatrzymywać.
Trzy razy rzadziej, nie? No.
On by się chciał co trzy minuty zatrzymywać. On cały czas chodzi i mówi, a widziałeś ten widok z tą górą? Czemu się tam nie zatrzymałeś? A czemu? No a zobacz, jaka jest dzisiaj widoczność. Patrz, jak tam widać ten Innsbruck.
Pięknie.
Prawdopodobnie, nie jestem pewien, ale to jest ten kierunek.
Myślałem, że rysy.
<laughs> Tak, tak, rysy to by się tam schowały
Pod spodem.
pod spodem. Ten znowu na stacyjce włączonej. Boże drogi. A dlaczego wyzywam? Dlatego, że mu akumulator siada.
I wyłączony kill switchem.
Z przodu, z tyłu.
<laughs> Kuźwa. O Jezu. Tak przypadkiem wyłączyłem ci stacyjkę.
Znowu? Ja już wiem, w czym jest problem.
W tobie! <laughs> Patrz. Ja sobie stanę tam za murkiem, a pan mi zrobi
To ja wam zrobię.
A nie, ja jeszcze mam czas.
zdjęcie.
On jeszcze nie, on, jego to bawi. No już wie. Dalej.
No idę, idę, tylko nie chcę tutaj pani. Buongiorno.
Buongiorno.
<laughs> A, tu jest akurat pomnik, także nie chcę tu łazić.
To nie szkodzi, bo to...
Tu, o. Tak, o. Poproszę.
Myślisz, że to takie łatwo zrobić zdjęcie bez okularów?
I się otwiera dolina, nie?
Niezła dolina. Niezła dolina mieć, yy, mieć grób z ładnym widokiem.
No.
<laughs> Faktycznie.
I zobacz, tam już ten, jak podejdziesz do ławeczki, to nawet tam ośnieżone szczyty.
To... No tam jest, patrz, jak tam twój wzrok pozwala to wychwycić, to tam, proszę pana, też taki jest tam, cik, cik, cik.
No.
Chodź tu, Seba! E, e, e. Chowaj tego pindola! <laughs> Jak ja nagry... jak ja nagrywam! A jeszcze tutaj, proszę pana, to jeszcze lepiej widać.
No.
No, faktycznie. Pan to umie. Idziemy. Tu przed nami właściciele B M W, którzy za moment będą się po pindolach całować po prostu. No nie mogą się, no nie mogą się po prostu nadziwić, jakie mają fantastyczne te motocykle. Ja już trzeci raz mówię, że jedziemy, wszyscy ubrani, a to nie ma, no, no, no nie ma. Nie zasłonę? Dobrze, że nie zrozumiał, o co mi chodzi. <laughs> Taki żart świński. Punkt widokowy. Ale jest rzeczywiście punkt widokowy, o którym nie wiedziałem. Czyli Paweł mnie tutaj oświecił. Mała blokada drogi, ale myślę, że do zrobienia. Żegnam.
O. Dobrze, są te lustra. Co prawda w tamtym lustrze akurat nie zauważyłem tego motocyklisty. W sumie też tak nie spojrzałem do końca, ale... Mm, żegnam. Taka Mendola, no, no comments.
No i już taka końcóweczka. Jeszcze parę zakrętów. I miejsce, w którym się spotykamy, czyli przystanek autobusowy. Tutaj poczekam na resztę ekipy, która jedzie za mną. I jak tylko dojadą, to spadamy. Jadą. Słyszę Pawła i Marcina. Przyjemnie, nie?
I dobrze trafiliśmy, że nic nie jechało przed nami. No teraz to panorama. Akurat, akurat na końcu te, ten, akurat na końcu te.
I co, jak droga? Baja, nie? Teraz jedziemy dalej. Opona zamknięta.
Chyba nie.
No jest. Już widzę. Uważaj! Uważaj! Kur... Widzisz? Jemu też tak poleciał. Już drugi raz by leżał. No dobra. To, na, to by było na tyle. Kolejna wizyta za, no, półtora tygodnia. Na majówkę.